Witaj, nazywam się Ania Aftowicz. Jestem coachem i hipnoterapeutką. Te afirmacje przeznaczone są dla każdego nastolatka, który chce poukładać sobie swoje myśli tak, by były dla niego wspierające. Jeśli Ci się spodobają, kliknij łapkę w górę. Będę wiedzieć, że te treści są potrzebne i zasubskrybuj mój kanał, bo pokazuję tu różnego rodzaju narzędzia, które pomagają zmieniać myśli, uczucia i przekonania. Tak, możemy je zmieniać. To my mamy na nie wpływ. I jeśli znasz kogoś, kto mógłby skorzystać z tych treści, prześlij je tej osobie. Niech jak najwięcej korzysta z tego, co wzmacniające. Okej, zaczynamy. Na samym początku zrób głęboki wdech i długi, najlepiej dłuższy niż wdech, wydech. Jeszcze raz, zwracając uwagę, że jest to bardzo proste, ale i skuteczne narzędzie, które możesz wykorzystywać, gdy zaczynasz czuć się dziwnie, nieswojo. Wdech i wydech. Wyobrażając sobie, że wdychasz czyste, pachnące cytrusami powietrze, a wydychasz to, co trudne, ciemne, brudne, niepotrzebne. Tak jakby z każdym oddechem oczyszczało się twoje ciało, twoja głowa, twój umysł. I jeszcze raz, skupiając się na tym, co dla ciebie w tym momencie naprawdę ważne, a wydychając to, co przestało mieć znaczenie, co denerwuje, frustruje, osłabia. Przenieś swoją uwagę na poziom swojego serca, czując wdzięczność za to, że dla ciebie bije, że je masz, że od zawsze jest z tobą. A teraz możesz zamknąć oczy lub słuchać tych afirmacji, robiąc coś innego, pozwalając im po prostu być słyszalnymi gdzieś w tle. Zasługuję na szczęście w życiu. Moje szczęście jest dla mnie ważne. Sprawdzam ze sobą, co mi daje szczęście, co powoduje, buduje, wzmacnia u mnie to uczucie.
Każdego dnia zauważam, co sprawia mi radość, ekscytuje, a co nudzi, osłabia, drenuje moją energię. Coraz lepiej znam siebie. Dzięki temu mogę modyfikować swoje decyzje i jak spędzam swój czas. Moje życie zależy ode mnie i moich decyzji. Każdy z nas jest inny i różne rzeczy mogą sprawiać, że czujemy się szczęśliwi. Dlatego bardziej skupiam się na sobie niż na innych i na tym, co im daje szczęście. Poprzez poznanie siebie mogę coraz lepiej o siebie dbać. Z każdym rokiem, kiedy dorastam, coraz wyraźniej widzę, że moje samopoczucie zależy ode mnie. Codziennie robię coś nowego. To mnie rozwija. W szkole uczę się i poznaję nowe rzeczy. Lubię się rozwijać. Wiem, że wiedza ma tylko potencjalną moc. Najważniejsze jest, jak ja tą wiedzę potem wykorzystuję. Wprowadzam w życie to, czego się uczę. Lubię eksperymentować, doświadczać. Jest we mnie ciekawość świata, ludzi, nowych przeżyć. Każdego ranka skupiam się na tym, co będzie dla mnie ważne w danym dniu. Lubię planować swój dzień. Zdaję sobie sprawę z tego, że każdy plan mogę zmienić, zweryfikować i robię to, sprawiając, że moje planowanie jest coraz skuteczniejsze. Każdego dnia skupiam się na tym, jak chcę się czuć. Kiedy chce mi się płakać, płaczę. Gdy chce mi się śmiać, śmieję się. Pozwalam sobie czuć każdą emocję. Gdy czuję złość, wyrażam ją w bezpieczny dla siebie i innych sposób. Wszelkie emocje, które czuję, są okej. Warto czuć każdą emocję. Emocja to tylko dla mnie sygnał, ważna informacja. Nazywam swoje emocje, to, co czuję w danym momencie. To pozwala mi się zatrzymać i zwrócić uwagę na swoje potrzeby. Wiem, że moje potrzeby są ważne.
Dbam o innych. Zwracam uwagę na to, jak inni ludzie czują się w mojej obecności. Zwracam również uwagę, jak ja czuję się w ich obecności, dbając o to, by czuć się dobrze, swobodnie, naturalnie, autentycznie. Moje emocje, uczucia są ważne. Cenię zdanie bliskich, wierzę w ich dobre intencje, ale wiem, że najważniejsze jest to, co ja myślę, co ja czuję, czego ja chcę. Moje zdanie jest ważne. Wiem, że nastolatki potrzebują przynależeć do jakiejś grupy. Wybieram osoby, którymi się otaczam bardzo świadomie. Dbam o to, by towarzystwo osób, które są wokół mnie, mnie wzmacniało. Ludzie, którzy mnie otaczają, dbają o mnie i mają moje prawdziwe dobro na uwadze. Wyznaczam zdrowe granice w relacjach z przyjaciółmi, znajomymi, rodziną. Uczę się otwartej komunikacji. Każdy zasługuje na szacunek. Komunikuję się asertywnie, z założeniem, że ja jestem okej i ta druga osoba też jest okej. Kiedy potrzebuję pomocy, zwracam się o nią do osób, które mogą mnie wesprzeć. Lubię marzyć, bo marzenia to cele bez wyznaczonej daty. Pozwalają na usłyszenie głosu mojego serca, są dla mnie kierunkiem. Moje marzenia są ważne. Akceptuję się za to, kim naprawdę jestem. Akceptuję siebie w pełni, z każdą swoją wadą i zaletą. Moja indywidualność, oryginalność jest okej. Brak we mnie potrzeby podążania za innymi, ubierania się jak oni. Lubię swoją unikalność. Cenię swoją autentyczność. Akceptuję również unikalność innych. Wiem, że w życiu są momenty piękne i trudne. Każdy z tych momentów minie. Przestaję wierzyć w to, że życie może być tylko szczęśliwe albo nieszczęśliwe. Każdy z nas przeżywa różne sytuacje. Ważne jest wewnętrzne poczucie spójności, słuchanie swojego wewnętrznego głosu, swojego serca, intuicji. Mam w sobie dużo siły, by poradzić sobie w trudnych momentach.
Gdy coś przerasta moje siły, proszę o pomoc osobę, która może mnie wesprzeć. Staję się swoim najlepszym przyjacielem, największym wsparciem. Zwracam uwagę na negatywne myśli o sobie, które mogą się pojawiać. Wyłapuję je i zamieniam na takie, które mnie wspierają. Zauważam i doceniam wszystkie swoje osiągnięcia, te małe i te duże. Mogą to być zrealizowane cele, ale również sytuacje, w których zachowałam lub zachowałem się tak, jak należało, w zgodzie ze sobą, jak podpowiadało mi serce. Dbam o siebie. Moje ciało się zmienia, to zupełnie normalne. Moje ciało całe życie będzie się zmieniać. Zdrowie mojego ciała jest ważne. Próbuję nowych rzeczy. Sprawdzam, w czym czuję się najlepiej, jaka aktywność fizyczna mnie wzmacnia. Wiem, że aktywność fizyczna jest ważna i potrzebna. Piję dużo czystej wody, jem odżywcze jedzenie, dbam o swój sen i ruch na świeżym powietrzu. Uczę się wybierać aktywności fizyczne, które wzmacniają moje mięśnie i powodują wytwarzanie endorfin. Wiem, że zawsze jest dobry czas na poprawę swojej kondycji, wzmocnienie masy mięśniowej i pracę nad elastycznością mojego ciała. Rozwijam w sobie samodyscyplinę. Działam. Codziennie określam swoje cele i konsekwentnie krok po kroku je realizuję. Po działaniu odpoczywam. Odpoczynek jest potrzebny. Zachowuję balans aktywnego i pasywnego odpoczynku. Mam prawo odpocząć. Jest mnóstwo sposobów na relaks. Poznaję je, by wybrać taki, który jest skuteczny dla mnie w danym momencie. Uważność, medytacja, modlitwa, świadomy oddech, ruch somatyczny, techniki uwalniania emocji, pracy z ciałem. Wybieram z nich to, co mi służy. Pozwalam sobie na zmianę obranego kierunku, jeśli czuję, że ta zmiana jest mi potrzebna. Równie ważne jak fizyczne jest moje zdrowie psychiczne i emocjonalne.
Zdaję sobie sprawę, że kanony piękna i atrakcyjności ciągle się zmieniają. Są one różne na różnych szerokościach geograficznych. To, co było uważane za piękne dwadzieścia lat temu, teraz przestało takie być. Dlatego podchodzę do tego, co modne, co popularne, co uważane jest za atrakcyjne, ze zdrowym dystansem. Zmieniając swój wygląd, zadaję sobie pytanie, po co to robię, z jakiego powodu to jest dla mnie takie ważne, jakie potrzeby w ten sposób zaspokajam. Chcę, by moje decyzje były świadome. Każdy ma różnorodne myśli w swojej głowie. Dbam o to, by myśli, które pojawiają się w mojej głowie, wspierały mnie. Gdy jest inaczej, zmieniam je. Myśli wpływają na emocje i odwrotnie. A ja mogę wpływać na swoje myśli. Buduję w sobie wspierający głos. Niweluję męczący monolog. Wzmacniam wspierający wewnętrzny dialog. Moja świadomość siebie, swoich myśli, uczuć i emocji rośnie. I mam wpływ na to, na czym się skupiam. Kiedy zaczynam się skupiać na tym, co negatywne, zmieniam swój fokus na to, co mogę wynieść z tej sytuacji. Takie podejście będzie mnie najbardziej wzmacniać przez całe moje życie. Kiedy ktoś bliski mnie irytuje swoim zachowaniem, biorę głęboki oddech i zadaję sobie pytanie, za co czuję wdzięczność, za jakie inne zachowanie danej osoby, za jakie jej gesty, za jakie wspólne przeżycia, wspomnienia. Zmieniając swój fokus na to, co dobre w danej relacji, uwalniam z ciała napięcie związane z tą ostatnią sytuacją. Pozwala mi to podjąć najlepszą dla mnie decyzję, co dalej. Są różne relacje w życiu. Niektóre są warte tego, by je budować. Inne warto uwolnić. Sprawdzam, co mi służy, co jest wspierające, a co przestało takie być. Zasługuję na to, co najlepsze. Zdrowa relacja z rodzicami to taka, gdy każdy w swoim towarzystwie może czuć się sobą i szanujemy siebie wzajemnie. Zdaję sobie sprawę, że wszystko cały czas się zmienia.
Ja się zmieniam. Wiem, że moje dorastanie to również zmiana dla moich bliskich. Wszyscy potrzebujemy się do tego dostosować. Gdy ze względu na zachowanie dorosłych czuję bezsilność, przypominam sobie, że to minie z wiekiem, bo teraz kształtuję swoją autonomię, odnajduję swój głos i swoją wewnętrzną siłę. W latach nastoletnich następuje mnóstwo zmian hormonalnych. To naturalny proces i każdy go przechodzi szybciej lub wolniej. Zmienne nastroje są naturalne dla mojego wieku. Wszystko ze mną jest okej. Przestaję być całkowicie zależnym od dorosłych małym dzieckiem. Naturalne jest to, że zaczynam odkrywać swój własny głos. Mam zdrowe poczucie własnej wartości. Moja samoocena jest adekwatna, ani za wysoka, ani zbyt niska. Dobrze wiem, jakie są moje wartości, czyli to, co naprawdę dla mnie ważne. Przestaję oceniać siebie. Mam w sobie ciekawość świata, ludzi, nowych doświadczeń. Działam z odwagą. Odważnie podejmuję decyzje i działam w kierunku realizacji moich marzeń. Wiem, że z moją większą niezależnością wiąże się też większa odpowiedzialność za swoje decyzje i ponoszenie odpowiedzialności za ich konsekwencje. Mam w sobie determinację do osiągnięcia tego, co dla mnie naprawdę ważne. Moje pomysły są ważne. Kocham życie. Budzę się z ekscytacją tego, co przyniesie kolejny dzień. Przestaję wierzyć w to, że życie jest zawsze proste. Ale wiem, że kiedy staje się skomplikowane, to dla mnie tylko etap do przejścia. Poradzę sobie, bo wierzę w siebie i swoją zdolność do poradzenia sobie w każdej sytuacji. Lubię poznawać nowe osoby, rozmawiać z innymi, poznawać ich punkt widzenia, by weryfikować to, co ja myślę, jakie jest moje zdanie. Przestaję mieć potrzebę we wszystkim się z innymi zgadzać.
Wiem, że mogę mieć inne zdanie. Każdy ma prawo do swoich opinii. Ja również mam prawo do swoich. Ważniejsze niż to, że mamy odmienne zdania, jest to, że umiemy ze sobą o tym porozmawiać. Poprzez rozmowę mogę zweryfikować, co ja tak naprawdę myślę, z czym się zgadzam, a z czym nie. Wiem, kim są moi prawdziwi przyjaciele, komu naprawdę na mnie zależy, przy kim mogę czuć się prawdziwie sobą, swobodnie, bez spięcia. Otaczam się ludźmi, z którymi czuję się dobrze, którym ufam. Obdarzam innych zaufaniem i sprawdzam, na ile dana osoba na te zaufanie zasługuje, kto ma moje dobro na uwadze. Uwalniam relacje, które przestają mi służyć. Zależy mi na tym, żeby otaczać się osobami, z którymi mogę szczerze porozmawiać, powiedzieć, co naprawdę czuję, przy których niepotrzebne jest jakiekolwiek udawanie. Prawdziwie cenne relacje są takie, kiedy czuję się w nich sobą. Kiedy odkrywam, że brakuje mi takich relacji, szukam osób o podobnych zainteresowaniach, wspólnych wartościach, celach, marzeniach. Zasługuję na relacje, które mnie wzmacniają. Kiedy widzę niesprawiedliwość, reaguję. Gdy zauważam, że innym dzieje się krzywda, reaguję. Gdy inni potrzebują pomocy, pomagam. Bez względu na wiek i sytuację, zawsze można zrobić coś dobrego dla drugiej osoby, kogoś wesprzeć. Mam uważność na drugiego człowieka. Wiem, że każdy przechodzi przez różne momenty w swoim życiu. Czyjś hejt świadczy bardziej o tym, do czego dana osoba jest przyzwyczajona, co jest dla niej utrwalonym sposobem mówienia o sobie czy postrzegania innych. Osoba, która hejtuje, najbardziej hejtuje siebie samą w swoich myślach. Kiedy ja mam ochotę komuś napisać przykrą wiadomość, skrytykować, ważne jest, żeby się zatrzymać i zastanowić się, po co chcę to zrobić, co mi to da. Zastanawiam się, jaka moja potrzeba wymaga zaspokojenia w tym momencie. Bo zwykle takie reakcje wynikają z niezaspokojonych potrzeb nas samych. Wyznaczam zdrowe granice.
To, że ktoś chce mojej reakcji, oznacza, że on jej chce. Niekoniecznie ja chcę mu ją dać. Segreguję prośby, oczekiwania, komentarze innych jak swoją skrzynkę e-mailową. Niektóre wiadomości trafiają do folderu ważne, inne mogą poczekać, aż będę mieć czas i przestrzeń na odpowiedź, a jeszcze inne trafiają do folderu spam, jeszcze inne od razu kasuję. Przestrzeń mojego umysłu jest jak moja skrzynka mailowa, zapełniona wiadomościami, przestaje dobrze funkcjonować. Wyzbywam się potrzeby odpowiadania na każdy e-mail i każdą wiadomość. Tak samo brak we mnie potrzeby reakcji na wszystko, co się dzieje. Uczę się akceptować zmiany, które we mnie zachodzą. Gdy zaczynam porównywać się z innymi, puszczam te porównania. Z każdym dniem uczę się coraz bardziej lubić swoje ciało i swój głos. Coraz bardziej lubię siebie. Lubię, kim jestem. Moje cele są ważne, ale jeszcze ważniejsza jest droga, by te cele osiągnąć. I kim się na tej drodze staję, czego się uczę, w którym kierunku rozwijam. Mam wystarczająco dużo czasu. Przestaję wierzyć w to, że jest na coś za późno, że czas już minął. To samo jeśli chodzi o myślenie, że na coś jest zbyt wcześnie. Sprawdzam ze sobą, jaki jest dla mnie odpowiedni czas i na tym się skupiam. Zdaję sobie sprawę, że myślenie tylko o przyszłości może powodować lęk, niepokój. Myślenie o przeszłości często oznacza rozpamiętywanie, wywołuje poczucie winy. Dlatego dbam o to, by być w tu i teraz. Skupiać się na tym, żeby żyć w chwili teraźniejszej. Poznaję różne sposoby większej uwagi bycia w tu i teraz. Wybieram to, co mi najbliższe, co mi służy. Wiem, jak niezwykły jest mój umysł. Uczę się mądrze wykorzystywać swoją świadomość i podświadomość. Moja wartość jest niezależna od tego, skąd pochodzę, kim są lub byli moi rodzice, z jakiej jestem rodziny, ilu mam znajomych lub przyjaciół, ile lajków pojawia się pod moim zdjęciem. Żeby była jasność, miło jest, kiedy ktoś pochwali mój wygląd albo powie, że to, co robię, jest fajne, ale brak we mnie potrzeby uzyskiwania tych potwierdzeń, żeby poczuć swoją wartość.
Jestem wartościową osobą, to fakt. Przyjmuję komplementy z wdzięcznością. Jednak to żaden wyznacznik tego, co robię i dlaczego to robię. Bez względu na oceny czy opinie innych, moja wartość jest niezaprzeczalna, stała, niepodważalna. Oczekiwania innych przestają kierować moim życiem. Gdy czuję przytłoczenie, skupiam się na tym, co mogę zrobić teraz. Kiedy czuję zmęczenie, daję sobie przestrzeń do odpoczynku. Każdy popełnia błędy. Robienie błędów jest naturalne, kiedy jest działanie. Ważne jest, by z popełnionych błędów wyciągać wnioski, lekcje, zastanowić się, co można kolejnym razem zrobić lepiej i uwolnić się od rozpamiętywania tego w nieskończoność. Kiedy popełnię błąd, zastanawiam się, jak go naprawić i wybaczam sobie. Wiem, że wiedząc lepiej, kolejnym razem zrobię lepiej. Uczę się też z doświadczeń innych. Zdaję sobie sprawę, że moje zachowanie ma swoje konsekwencje. Myślę o tych konsekwencjach i podejmuję odpowiednie dla siebie decyzje. Wybaczam innym. Gdy znajduję coś, co sprawia mi radość, robię tego coraz więcej. Znajduję osoby, które mogą mi pomóc być w tym coraz lepszą, lepszym, od których mogę się uczyć. Dobrze znam swoje prawa. Gdy ktoś zadaje mi pytanie, które sprawia, że czuję skrępowanie, zmieszanie, odmawiam odpowiedzi. Mam do tego prawo. Postępuję tak, by wzmacniać swoją sprawczość, budować swoją wewnętrzną siłę. Kiedy ktoś mi powtarza, jaka powinnam lub powinienem być, odpowiadam, że moje jedyne zadanie to być sobą. Chcę być sobą. Zresztą wszyscy inni są już zajęci. Jestem sobą. Mam zaufanie do siebie, zaufanie do świata, zaufanie do tego, że wszystko, co się dzieje, dzieje się dla mnie. A ja jestem w fascynującym wieku, kiedy wypracowuję sobie swoje własne spojrzenie na świat. Mam do tego prawo i na to zasługuję. A teraz, na sam koniec, zrób jeszcze raz wdech i długi wydech.
Pamiętaj, jesteś tu na świecie po coś. Jest w tobie ogromna wartość. Możesz osiągnąć w życiu to, co podpowiada ci serce. Wierzę w ciebie. Trzymam mocno za ciebie kciuki. Ania.